W dzisiejszych czasach płacimy coraz mniej gotówką, a prym wiodą płatności zbliżeniowe. Na popularności zyskuje płacenie telefonem i smartwatchami. Jest to możliwe dzięki technologii Near Field Communication, znanej pod skrótem NFC. Technologia NFC, nazywana po polsku komunikacją bliskiego zasięgu, pozwala na przesyłanie danych na odległość do około kilkunastu centymetrów. Jest ona powszechnie dostępna w telefonach od 2014 roku, kiedy to dwa technologiczne giganty wprowadziły ją na rynek. Transakcje na niewielkie kwoty, zazwyczaj do 50 zł, nie wymagają od nas żadnego potwierdzenia. Dlatego też płatności zbliżeniowe wzbudzają kontrowersje. Tak jak zgubienie karty może okazać się problematyczne, tak zgubienie telefonu bądź zegarka nie narazi naszego konta na straty finansowe. Dlaczego? Ponieważ by dokonać płatności za pomocą NFC, należy odblokować urządzenie, z którego korzystamy. Powinniśmy więc pamiętać o ustawieniu kodu PIN, który w razie potrzeby nie pozwoli na dokonanie transakcji telefonem lub zegarkiem. Płatności NFC są więc tak samo bezpieczne jak te realizowane za pomocą klasycznej karty zbliżeniowej.